Cześć, witam wszystkich serdecznie. Chciałem dziś sprawdzić, czy da się wypolerować przednie lampy przy użyciu pasty takiej do zębów, bo spotkałem się w internecie z taką opinią, że podobno się da. Więc mówię, sprawdźmy to. Więc co, zaczynamy. Pokażę Wam, jak te lampy wyglądają z bliska i będziemy działać. Zapraszam. Więc tak wygląda jedna lampa. O. No, a tak wygląda druga. No więc tak, spróbuję przelecieć to papierem 3000. No więc tak, po przejechaniu papierem już coś ta lampa zaczęła trochę lepiej wyglądać, ale zrobiło się takie mleko na niej trochę, pod kątem to lepiej widać. No i teraz zaczniemy polerować to pastą do zębów. Zobaczymy, jaki będzie efekt.
No więc tak to wszystko wyszło. Natomiast, już wam pokażę, no, jak to wszystko wygląda. A natomiast tą drugą lampę postanowiłem, że też ją przejadę papierem 3000, ale na drugiej lampie użyję pasty już polerskiej 3M i zobaczymy, jaka będzie różnica między pastą taką polerską, a pastą do zębów.
No więc tak, a taki efekt uzyskaliśmy po paście polerskiej. Trochę słabo to widać, ale postaram się za chwilę wyjechać samochodem bardziej do światła. Wtedy to będzie bardziej widoczny ten efekt. No więc tak to wygląda do światła. Ta od mojej prawej jest polerowana pastą do zębów, natomiast ta jest pastą polerską zwykłą 3M. Cześć, mam nadzieję, że wideo Wam się podobało. Starałem się to pokazać najlepiej jak umiałem. Chciałem, żeby było widać tą różnicę między pastą taką do zębów a pastą polerską 3M. Pasta do zębów jakby nie było, jakiś efekt tam daje, więc coś tam te lampy wyczyści, tak? Nie chciałem tu jechać grubo bardzo papierem takim 2,5 tysiąca, dlatego że te lampy nie miały aż tak bardzo dużych rys. Chciałem je tylko tak trochę przypolerować, żeby jakoś to ładnie wyglądało. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Zostawicie kciuka w górę. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie, cześć.